Cześć, tu Magda i vlog Żyj Pełnią Życia. Witajcie w kolejnym tygodniu zwycięstwa w Panu Jezusie Chrystusie. Jak dobrze, że jesteście. Cieszę się z każdego z Was, kto to ogląda. Po prostu witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o miłości. <clears throat> Co o tej miłości będziemy rozmawiać? Kto zna hymn do miłości? A właściwie, przepraszam, hymn o miłości. Ja zawsze myślałam, że to jest hymn do miłości. Ale tu mam napisane, że to jest hymn o miłości. Nieważne. Hymn o miłości. Uczyliśmy się w szkole. Każdy musiał wyrecytować na polskim, na języku polskim. Myślę, że każdy wierzący czy niewierzący zna ten poemat w pewnym sensie. I myślę, że naprawdę znamy te słowa, ale ostatnio czytaliśmy w mojej wspólnocie listy do Koryntian i w pierwszym liście do Koryntian właśnie doszliśmy do hymnu o miłości. I kiedy rozmawialiśmy sobie ze znajomymi a propos właśnie tego fragmentu, który jest po prostu taki już taki znany i oczywisty i wręcz dla niektórych już oklepany, ktoś zauważył, że ten fragment jest pomiędzy dwoma innymi fragmentami. Tak, dzisiaj w naszym polskim Piśmie Świętym i w każdym innym języku mamy podział na rozdziały, ale tego podziału na rozdziały, z tego co wiem, nie było w języku greckim, w którym był napisany Nowy Testament, więc podzielono tak tematycznie trochę te rozdziały. No i my ten hymn o miłości tak wyciągamy i on jest taki sobie, po prostu taki sobie. Ale on jest włożony pomiędzy rozdział 12 a rozdział 14 pierwszego listu do Koryntian. Rozdział 12 jest o tym, że jesteśmy jako Kościół globalnie, ale też jako na przykład wspólnota, tak bardziej lokalnie, ciałem Pana Jezusa i że każdy ma jakieś dary, każdy ma jakieś obdarowania, każdy jest potrzebny. Jest też <clears throat> o właśnie o takich specjalnych darach Ducha Świętego, które Pan Bóg daje. Jest też o tych takich szczególnych darach, tych urzędach tak zwanych, o byciu prorokiem i tak dalej.
I słowa tego rozdziału 12, który poprzedza hymn o miłości, są następujące. Lecz wy starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. I wtedy pojawia się ten hymn do miłości. I mówi o tym <clears throat> te pierwsze słowa: gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania, czyli to, o czym był poprzedni rozdział, o tych darach, które są dobre generalnie. I znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wiarę miał tak wielką, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność swoją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic mi nie pomoże. I potem są te znane fragmenty, miłość cierpliwa jest, znane cechy miłości. Miłość cierpliwa jest łaskawa, jest miłość nie zazdrości i tak dalej, i tak dalej. To wszyscy znamy. Dalej, w 14 rozdział znowu wraca do darów. Znowu wraca do darów. I mówi, starajcie się posiąść miłość, troszczcie się o dary duchowe, szczególnie zaś o dar proroctwa. Dalej jest właśnie a propos darów. Czemu o tym mówię i czemu ten kontekst jest bardzo ważny? Bo to nie jest jakiś wyrwany fragment słowa, który nie ma większego znaczenia, tylko po prostu jest takim, a to teraz święty Paweł napisze taką pochwałę miłości i czym ona jest. Tu jest powiedziane, że bez miłości nic, nawet najpiękniejsze dary, które Pan Bóg nam daje, nie mają sensu. I my ten pierwszy list do Koryntian czytaliśmy gdzieś na przełomie roku i wchodziłam w ten nowy rok i w działania Żyj Pełnią Życia. Wszyscy wyszliśmy działając właśnie z taką myślą, że cokolwiek robimy, pragniemy, żeby naszą motywacją była miłość. Że to jest najważniejsze, że my możemy robić różne rzeczy, że my możemy no właśnie, rozdać wszystkie pieniądze, możemy mieć wielką wiarę, ale jeśli nie mamy miłości w sobie, i tutaj nie chodzi o tą miłość taką tylko emocjonalną, tylko tu chodzi o tą decyzję miłości, o to, że ja wybieram kochać drugiego człowieka, że ja chcę dla niego jak najlepiej. Ja przede wszystkim kocham Boga i Jemu chcę okazać moją miłość, to jest podstawa.
Ale dalej chcę wszystko, co robię, robić z miłości do drugiego człowieka. Nie dla poklasku, nie dla, bo ja tak chcę. I tak naprawdę też z miłości do Boga chcę się pytać, co On chce, żebym ja w moim życiu robiła, co robiła w ramach projektu Żyj Pełnią Życia, żeby On odebrał od nas tą miłość i chwałę. I właśnie to Wam dzisiaj chciałam powiedzieć, że jeśli nie mamy w sobie miłości, jeszcze raz mówię, nie emocji tylko, miłości, zakochania, tylko takiej głębokiej miłości, to cokolwiek robimy, nie ma to sensu. I właśnie dlatego też ten hymn o miłości został wstawiony pomiędzy te opisy darów jako takie wtrącenie, tylko pamiętajcie, że ta miłość jest najważniejsza. I ta miłość jest tutaj opisana, te różne cechy, właśnie tak jak już zaczęłam wspominać. Miłość jest cierpliwa, ona jest łaskawa, nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie jest bezwstydna, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą, wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Nie jest jak proroctwa, które się skończą, choć zniknie dar języków i choć wiedzy już nie stanie. Miłość nie ustaje, miłość, te pewne dary się skończą, miłość się nie skończy. Jeśli chcecie więcej się dowiedzieć, jeszcze głębiej, co oznaczają te cechy miłości, to zapraszam Was na wpis na bloga sprzed paru tygodni. Justynka pisała o tym, te różne cechy opisywała i opisywała także, jakie są oryginalne słowa w języku greckim, które to opisują. Więc badajmy nasze motywacje. Nasze motywacje są bardzo ważne. Cokolwiek robimy. Czy pracujemy, czy odpoczywamy, czy działamy jakoś też dla Pana Boga. Wszystko ma być z motywacji miłości do Boga i do drugiego człowieka. To się wydaje momentami takie abstrakcyjne, ale to jest bardzo praktyczne, bo miłość Boża jest praktyczna. Miłość Boża sprawiła, że Bóg Ojciec poświęcił swojego Syna za nasze grzechy. Boża miłość nie jest miłością taką, ach, kocham Cię, tylko. Jest miłością praktyczną. Jest parę wersetów takich, które mówią, że miłość Boża przejawia się w tym. Miłość Boża objawia się w tym, że Chrystus umarł za nas i tak dalej, i tak dalej. Miłość Boża jest praktyczna i miłość Boża trwa i też jest bezinteresowna, jest Nie ma względu na osoby i my tak samo powinniśmy uczyć się tej miłości, a możemy ją czerpać od Boga i wtedy my będziemy innych kochać tak, jak On tego pragnie, żebyśmy kochali. To by było na tyle. Dziękuję Wam, że jesteście. Zapraszam Was do wspierania tego kanału na PATRONITE. To bardzo pomaga, żeby rozwijać ten kanał. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.
I know he's coming again. I know he's coming again.